Moda na sukces, odcinek 2469.
The winner of the X Factor 2009 is...
Ja jestem fenomenem i wygrywam chyba tym, nie potrzebuję się rozbierać.
Ałdiofils!
That's impossible!
Ilu?
Ty weź wreszcie zmień to imię, co? Błagam cię. To nie brzmi dość groźnie. I wstydzę się je wymawiać. Borys, to rozumiem.
Lukiewicz.
No jasne. Ojej, nadchodzi groźny.
Ilu?
Jesteś nienormalny.
Może jestem, ale za to mam wszystko, czego zapragnę.
Ten, co na przykład najmniej rządzi w studio, potem na przykład na imprezkach, <laughs> tam jest kogutem.
Dobra, i kamera poszła i możecie grać. Cisza.
Dance Macabre to moje rzemiosło, jestem jak 666 apostoł.
Z Ałdiofils także tutaj
Tak, tam jest jeszcze jeden, jakby nie było.
Jestem zajebisty.
Bardzo, więc...
Co kurwa?
Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni.
Chcę kaszanki, dajcie mi jeść, bo o kaszance będzie moja pieśń. Czeka patelnia i smalec też, gdy masz kaszankę, wtedy dobrze zjesz.
Ja lubię kaszankę i lubię kiełbachy. Pcham wszystko do buzi, ile mi polezie. Wiesz co, Nela? Kaszanka to nie mięso. Co ty mówisz? Ty nawet nie wiesz, że to jest pyszne, nawet nie spróbowałaś.
On ją czule przytulał do siebie.
Muzycznie było okej, ale choreografia żenująca.
Kurczę, zrozum nie uniósł, że miejsce mężczyzny jest przy garach.
Ale co mnie to obchodzi?
No tak.
Kobietą.
Do the funk, do the funk, do the funk.